Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i słuchajcie, na początku chcę was poprosić o łapeczkę w górę, żeby ten film doszedł do jak największej ilości osób, więc po prostu zostaw łapkę w górę, jeżeli chcesz więcej odcinków na moim kanale, to naprawdę będzie super. Oczywiście możesz również zasubskrybować kanał z dzwonem, żeby być na bieżąco z moimi filmami, będzie naprawdę mi bardzo miło. Zrób to z dzwonkiem, wbijmy 50 tysięcy subskrypcji, no halo, proszę, no klikaj, klikaj, masz na ekranie czerwony przycisk, no zobacz. <laughs> Ale dobra, mniejsza z tym, napisz w komentarzu super swój nick, to będziesz mógł wygrać na moim serwerze starmc.pl, na który cię serdecznie zapraszam, wbij, będziesz się świetnie bawił pewnie, więc no, oglądajcie do końca, wyślijcie ten film swojemu znajomemu i zaraz zobaczycie, co tu się odwali. Dobra, moi drodzy, żebyście wiedzieli w ogóle, skąd pomysł się wziął na ten odcinek i jak to w ogóle wyszło, pod ostatnimi wyzwaniami napisał mi ziomek, teraz przeglądając sobie właśnie komentarze, ziomek napisał: kup wejściówkę na serwer SKKF i zabij kogoś. I szczerze chciałbym po prostu zrobić z tego cały odcinek, bo może będzie to jakieś ciekawe, nie wiem, jeżeli tak sądzicie, zostawcie lajka, to może nagram więcej z tego serwera, nie wiem, ale pewnie zginę w tym odcinku, <laughs> więc nie, nieważne. <laughs> Moi drodzy, w ogóle sytuacja wygląda tak, że ja szczerze nawet nie wiem, jakie jest IP tego serwera, chyba kwadratowa games.pl? Nie wiem, szczerze muszę sprawdzić. <laughs> Dobra, moi drodzy, uwaga! O, dobra, to jest IP, dobra, nieważne. Uwaga, moi drodzy, wbijam na ten serwer, nie wiem, co się dzieje, jestem pierwszy raz właściwie tutaj i teraz tak patrzę, okej, dobra, ja chciałbym wejść na serwer hardcore, więc... A, okej, muszę posiadać wejściówkę. <laughs> To czekajcie. Dobra, moi drodzy, uwaga, kupujemy wejściówkę, na waszych oczach to właściwie robię, hardcore, gdzie to się w ogóle kupuje? Dobra, czekaj, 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 kwadratowa games, dobra, nie wiem, gdzie to, o, dobra, mam! <laughs> I moi drodzy, taka wejściówka kosztuje, moi drodzy, 30 zł, więc zostawiacie lajki, bo mi będzie przykro i zbankrutuję. <laughs> Nie, no to nie, jest git, jest git. Pomijając ten fakt, że pewnie wejdę na serwer, od razu zginę i będę miał, tam chyba jest ban na nie wiem ile, ale jest ban, jeżeli zginiesz. Nie wiem, czy to się opłaca, mam nadzieję, że tak. Dobra, moi drodzy, właśnie kupiłem wejściówkę, to jest się dumny, bo wydałem pieniądze na odcinek w końcu, super. <laughs> I moi drodzy, uwaga, czy mogę wejść na serwer? Mogę, dobra, super, moi drodzy. Moim wyzwaniem jest, słuchajcie, zabicie kogoś, tylko że ja tak naprawdę, powiem wam szczerze, czemu tu jest tyle mobów, nie mam pojęcia. Ja wam mówię, ja tak naprawdę odpaliłem przed chwilą Minecrafta i ja totalnie szczerze jestem tutaj pierwszy raz na tym serwerze, sami zresztą widzieliście, że kupowałem wejściówkę i nie wiem za bardzo, co mam zrobić, mam kogoś zabić, nie wiem, jak mam to zrobić, bez itemów, ale jeżeli wygracie na tym serwerze, to możecie napisać do mnie, nie wiem, na przykład Discordzie albo gdzieś, że jeżeli chcecie dać mi jakieś temy, albo nie wiem, dodać mnie do gildii czy coś, żebym mógł z wami zagrać, proszę sobie odejść ode mnie. Żebym mógł po prostu jakoś zacząć już fajnie tutaj grać, jeżeli w ogóle chcecie odcinki z tego serwera, bo nie wiem tak naprawdę ile tu w ogóle osób gra. Także moi drodzy, tak jak mówię, No generalnie jeżeli chcecie odcinki jakieś z tego serwera, to musicie zostawić tutaj dużo lajków i będzie super. I tak, na czacie napisało śmierć w 24 godziny ban i ja chyba już zamierzam zginąć z tego, co widzę. <laughs> Dobra, moi drodzy, generalnie ja sobie nie radzę na tym serwerze, jestem totalnym lamusem, sami widzicie, że ja zaraz ginę tak naprawdę, no. Także moi drodzy, moim wyzwaniem jest, tak jak już mówiłem, zabicie kogoś. Nie wiem za bardzo, jak tutaj w ogóle. A, okej, to trzeba iść na spawna. No tak, to jest serwer hardcore, brawo ZenciaK, ty jesteś debilem, <laughs> naprawdę. Dobra, zróbmy sobie porządkowe itemy, jak zwykły Minecraft, normalnie jak na survivalu, robimy sobie itemy i lecimy z tym, no. Boże, śmieszne by było, jakbym już w tym odcinku umarł, naprawdę, to by było coś niesamowitego. Myślę, że to jest naprawdę bardzo prawdopodobne, bo ja jestem totalnym lamusem i ja nie umiem grać w tą grę, totalnie i zaraz ginę. Proszę, panie szkielecie, iść sobie. Ej, widzowie, nie. <laughs> Dobra. Ja to muruję. Sami widzicie, no nie radzę sobie, pomóżcie mi. W ogóle możecie mi dawać jakieś wskazówki w komentarzach, co ja mam robić tutaj i tak dalej. Czy, ja na przykład nie wiem, czy tutaj totalnie jest na przykład end, czy można tutaj dojść do endu i nie wiem jak, czy można na przykład, nie wiem, i zabić dragona, bo w sumie jakby dało się, to może jakiegoś speedruna <laughs> zrobimy tutaj. No nie wiem. Okej, moi drodzy, jeżeli oglądaliście mój ostatni odcinek z Manhunta, bo nagrałem jakimś cudem, nie wyszło, to ja generalnie mniej więcej ogarniam, że siekierka jest OP. I skoro siekierka jest OP, to ją zrobię zamiast miecza. Chyba to jest dobry pomysł. Nie wiem, widzowie, wy musicie mnie nauczyć, naprawdę, nie ogarniam. <laughs> Ogólnie, moi drodzy, to najchętniej to bym po prostu kupił drugą wejściówkę i siebie zabił na multikoncie, żeby zrobić te wyzwanie. Ale mi się zdaje, że to raczej nie zaliczycie mi tego, więc pójdźmy w stronę spawna, tylko czekajcie, bo ja mam naprawdę 2,5 tysiąca kratek do przebiegnięcia. To nie. Ogólnie to ja się tutaj martwię, nie wiem, jakimiś głupimi rzeczami, znaczy głupimi rzeczami, może nie jest głupie, ale że muszę na przykład kogoś zabić, to jest moje wyzwanie, wiecie, o co chodzi, ale tak naprawdę to ja nawet nie wiem, bo ja zapomniałem w ogóle o tym, że jestem na serwerze ogólnie, jestem na serwerze hardcore, wiecie, o co chodzi, jeżeli zginę, to dostaję 24-godzinnego bana i mogę spotkać na przykład jakąś gildię i na przykład taką i raczej byśmy nie chcieli, żeby mnie zabili, więc no. Okej, moi drodzy, podejdźmy do tej gildii. Ja się niczego nie boję, ja jestem nieśmiertelny, jestem nieśmiertelny. Jest może tutaj ktoś? Halo, proszę tutaj przyjść. Dobra, moi drodzy, wchodzimy do portalu do Netheru. Myślę, mi się zdaje, że to jest naprawdę dobry pomysł, ponieważ w Netherze szybciej się będziemy przemieszczać, tylko że będzie bardziej ryzyko. O kurcze pieczone. Czy oni chcą mnie bić? Chyba nie. Oni nie chcą bić! Nie chcę się bić, nara. <laughs> Siema. W sumie to może nie jest taki głupi pomysł, tak jak już chciałem przed chwilą powiedzieć, że to może nie jest taki głupi pomysł, żeby po prostu zdobyć jakieś złoto i po prostu się przehandlować z nimi. No. Że zdobyć jakieś, wiecie, podstawowe itemy, jakieś żelazo czy cokolwiek. Ja tu nie zamierzam kopać, ja tu próbuję ryzykować, wiecie, to jest seria nie wiem, jakiegoś ryzykowania swojego życia minecraftowego, rozumiesz, you know. Dobra, moi drodzy, uwaga, pokażę wam moje super Czy ja dostanę teraz bana? Czy to gracz musi mnie zabić? Ja pierdolę, no nie. Ej, to jest żart. Ty, mam itemy, lol. Co? O co chodzi? Dobra, chyba jednak jest git. Chyba nie dostaję bana. <laughs> Dobra, ej, chciałem przed chwilą pokazać moje umiejętności. Chciałem pokazać moje umiejętności, że umiem takie rzeczy, ale chyba nie umiem. Ej, dobra, jestem debilem, byłem na spawnie. Byłem na spawnie, mogłem przecież... Dobra, nieważne. Okej, moi drodzy, serio szczerze, teraz mam mindfucka. Mam itemy, nie dostałem bana, czyli chyba, że to po prostu gracz musi mnie zabić. Nie wiem, to więc skoro tak możemy się przetransportować do spawna i nie tracimy itemów, to jeżeli teraz jakimś cudem bym zginął, to czy będę miał ten? To czy będę miał item i będę na spawnie? Mi się zdaje, że tak. Ej, szczerze nie wiem, czy ja jestem po prostu... Czy ja to sam wymyśliłem teraz? Jakby to... Nie wiem, czy to tak powinno być szczerze, ale chyba powinien dostać bana. Dobra, uwaga! Skaczemy! Uwaga, widzowie! Transport na spawna, bardzo szybki, łatwo. O Boże, czy ja naprawdę muszę czekać 50 sekund? Dobra, uwaga, moi drodzy, 3, 2, 1 i widzicie, jak się przetransportowałem na spawna. Jestem niesamowity. Dobra, moi drodzy, jesteśmy na spawnie. Tylko nie wiem, czemu straciłem teraz itemy. Mamy itemy nasze. Nie wiem czemu, ale chyba git, nie wiem, taki był plan właściwie. Dobra, moi drodzy, musimy iść do czerwonej linii i znaleźć, słuchajcie, jakiegoś gracza, jakiegoś Steve'ka, po prostu wziąć go, zabić z siekiery. To jest mój plan. Dobra, ja nie wiem, to jest chyba jakiś dworzec, hala główna, czekajcie, czekajcie. Ja nie wiem, jak stąd mam wyjść nawet. O, znalazłem wyjście! PogChampik poproszę. I uwaga, czy jest tutaj jakiś ziomek, który chce zostać zabity przeze mnie? Byłoby super, gdyby tutaj ktoś był. O, dobra, tu jest jakiś ziomek, dobra, czekajcie, czekajcie. Idziemy z nim, słuchajcie, popisać, może on mi jakoś pomoże tutaj. Dobra, z tego, co tam pisało, to można tutaj PvP już robić i jest włączone, tylko że ja tutaj naprawdę nie wyjdę. Czy ja tutaj naprawdę... Ja pierdolę. Dobra, moi drodzy, ja nie wiem, co to jest za spawn, ale ja się gubię w nim. Dobra, moi drodzy, misja znaleźć tego ziomka, co tutaj biegł. On gdzieś tutaj na pewno jest. No nie ma go, widzowie, uciekł mi. Ja pierdzielę, no nie da się. Dobra, moi drodzy, kogoś spotkałem. Ktoś tam jest. W końcu, Boże, ja już myślałem, że naprawdę tutaj na tym serwerze nikt nie gra. Dobra, moi drodzy, piszemy do niego. MSG Magik... Jaki on ma nick? Czekaj. Dobra, moi drodzy, on mnie chyba zna w ogóle. Tak mi się zdaje, bo tak się zachowuje. 3, 2, 5, 6, 3, 2, 5, 6. Dobra, moi drodzy, napisałem do niego, daj temu, napisał, to chodź za mną. Idę, moi drodzy, jasne, że tak. To na pewno nie jest wcale bait, ale spokojnie, my mamy sikierkę, także powinniśmy dać radę go zabić, no spokojnie. Nie wiem za bardzo, gdzie tu się kończy czerwona linia, to chyba powinno gdzieś być. Czy on naprawdę myśli, że ja wybiegnę za linię z nim? O, moi drodzy, refa dostałem! Dobra, on jest super, dzięki, Byniu, jesteś kozakiem, buziaczek dla ciebie. Dobra, on chce mnie zabić, on chce mnie zabić, ja to wiem, ja to wiem, widzowie. Czy on naprawdę myśli, że ja wybiegnę za nim? No dobra, wybiegnę. Dawaj, kozaku, miałem ryzykować w tej serii, to będę ryzykował. Najwyżej lognę. <laughs> Dobra, moi drodzy, ja się coraz bardziej stresuję, naprawdę. Czekajcie, bo on może mieć perłę chyba, nie? Dobra, jakoś ucieknę, jakoś najwyżej ucieknę. No spokojnie. Rzucaj no, paniaczku. O ty! Dobra, widzowie, mam pomysł, uwaga!
<laughs> Musiałem to zrobić. Dobra, moi drodzy, wbijamy, no ja no żartuję, już, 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 spokojnie. Muszę odzyskać ten. Zebrałem repa, to może da mi coś, no nie wiem, może wątpię, bo to tak, no nie da się. Dobra, moi drodzy, wbijam na serwer, halo, proszę nie bij. O nie, on chce mnie bić. O nie, o nie, o nie, o nie. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Moi drodzy, nie wiem, to chyba koniec mojej przygody. Oddaj itemy, no. Reanimuj. Czy on naprawdę chce, żebym umarł? Czy on chce... Dlaczego? Dlaczego? Przykro mi teraz. Dobra, moi drodzy, chyba to mój koniec. Na tym... <laughs> No, to koniec chyba z tego odcinka. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję z dzwonem, no niestety. Myślałem, że go przechytrzę, ale niestety mi się go nie udało przechytrzyć. Trzymajcie się, dzięki, że byliście. Nie wiem, bana nie mam, więc chyba mogę grać dalej, więc nara, nara, cześć.